Kolejne aktualizacje Minecrafta są już coraz bliżej, więc czas najwyższy podrzucić twórcom kilka pomysłów! Nowe moby, itemy i wiele, wiele więcej! A to wszystko i tak dopiero początek, więc oglądaj ten film do końca! No dobra, wszyscy doskonale wiemy, jak w Minecrafcie działają owce! Jak potrzebujecie wełny, to lepiej do niej podejść i użyć nożyczek niż ją zabijać! Ale czy myśleliście kiedyś nad tym, czemu nożyczek można używać tylko na owcach? Dlaczego nie można jej używać na przykład na krowach? O nie, to był zły pomysł! Co ja zrobiłem? Przepraszam! Dobra, to jest oficjalnie najgłupszy pomysł, jaki widział świat! Ubrałem krowę ze skóry! To wygląda, jakby był jakimś psychopatą! Ta, także może omińmy ten fakt i zobaczmy coś trochę lepszego! I takiego, za którego mi zaraz nie zbanują kanał za znęcanie się nad zwierzętami! Jeśli miałbym wybrać jedne półpłytki, których mi naprawdę brakuje w tej grze, to całkiem możliwe, że powiedziałbym, że są to półpłytki z wełny. A dlaczegoż to sprawa jest prosta? Bo jeśli chcecie zbudować na przykład meble, to takie półpłytki z wełny byłyby całkiem przydatne, nie? A więc co powiecie na to? Dobra, może do craftingu nie używamy wełny, tylko piór. Ale dostajemy za to poduszkę! Są białe, zielone, różowe, czerwone i jeszcze więcej do wyboru do koloru! I można stworzyć z nich najbardziej epickie kanapy i dekoracje, jakie tylko istnieją! Mało tego, że można je stworzyć, to jeszcze można ich używać! Proszę bardzo, to kanapa! W sumie to nazwałbym tą poduszkę połową łóżka! Bo nie to jakiś półblok, bo trochę to większe. Jak półblok też to nie wygląda do końca, a do tego można jeszcze na tym usiąść. A więc no kurde bele, no jak byk jest to połowa łóżka, no! Niby prosta rzecz, a może totalnie odmienić nasze życie w tej grze. Bo to nie tak, że da się zrobić z tego tylko łóżko i nie, nie, nie! Może to być na przykład fotel, albo jeszcze lepiej legowisko dla kota! Idealnie, moje życie jest spełnione! A przynajmniej byłoby, gdyby to było w Minecrafcie. Ale nie ma już w ogóle szkoda o tym gadać! Lepiej poruszmy najważniejszy temat świata! Panie Mojangu, gdzie są pingwiny? Hehe, otóż tutaj są! A to bardzo źle, że są tutaj, bo powinny być w Minecrafcie, a nie tutaj! Ale czy to nie byłby najbardziej epicki i najsłodszy mob, jaki istnieje w tej grze? Oczywiście, że taki nie przyjmuje innych wymówek! Brakuje nam pingwinów w Minecrafcie! I będę mówił o tym do końca moich dni! Dobra, sorry, ja wiem, że to będzie okropne, ale muszę to sprawdzić! Otóż z pingwinów wylatują ryby, zbity lód i uuu! Nie jestem do końca przekonany, czy skóra pingwina to jest coś, co chciałem trzymać w ręce! A jeszcze bardziej nie jestem pewien, czy to jest w ogóle legalne! Ale pytanie jest proste, czy możemy coś z tego? O nie, to jest dobre miejsce, to nie jest dobre miejsce, sorry! Chciałem się tylko dowiedzieć, czy da się z tego coś skraftować! A nie chciałem nic robić, niedźwiedziu polarny, no! Buty z pingwina? Nie! To może spodnie z pingwina? Nie, dobra, uff! Koszulka z pingwina! O, o też nie! Ale jest czapka z pingwina! O nie, to jest kolejny poziom! Jak to czapka z pingwina? Niby nie rozumiem! Ale ona jest sztos! To jest jak te takie wielkie polarne czapki! Nie wiedziałem, że je się robi z pingwina i chyba nie chciałem wiedzieć. Czy mogę dzięki niej pływać? Nie mogę, kupa i tyle! Pingwinia czapka powinna pomagać w pływaniu, a nie! Dobra, lecimy dalej! I przekonajmy się, jak mógł wyglądać Minecraft jeden kropka dziewiętnaście, gdyby Właśnie, gdyby co? Gdyby twórcy słuchali swoich własnych zapowiedzi! Oto koncepty, jak miała wyglądać ta wersja! Mało tego, mamy tego jeszcze więcej! I jak pewnie zdążyliście już zauważyć, kilku rzeczy tam brakuje! I to rzeczy, których kompletnie nie rozumiem, dlaczego ich nie dodali do gry. Na przykład, proszę bardzo, oto puste w środku pnie drewna. Co w tym jest na tyle skomplikowanego, że ostatecznie tego nie dodali? To pytanie chyba nie do mnie, ale kurde bele, no czemu? Czajcie, jak epicko wyglądałyby lasy z tym wszystkim dookoła? I to nie tylko tymi pniami, ale też grzybami na drzewach! Wow, to jest piękne! Niby prosty bloczek, nic skomplikowanego, a od razu ten las staje się jakiś bardziej magiczny. Do tego jeszcze nowe kwiaty, trochę mchu dookoła. I serio tyle wystarczyło, żeby stworzyć nowy, magiczny biom. I to szczerze wydaje mi się, że byłby jeden z najlepszych biomów w całej grze. Niestety to wszystko jest już chyba zaprzepaszczone, bo w jeden dwadzieścia chyba porzucili te plany, co nie? Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Przenieśmy się jednak na bagna i poruszmy temat świetlików. I tego, dlaczego te świetliki nie świecą, halo? To chyba nie powinno tak być. No cóż, świetliki mi się zepsuły i nie świecą, ale przynajmniej są, a nie to co w Minecrafcie. No już dobra, dobra, no. Przepraszam, nie będę już jechał jeden dziewiętnaście, tylko zajmę się poważnymi przyszłościowymi sprawami. A jedną z nich jest trzcina cukrowa. Zapewne wszyscy nieraz korzystaliście z magicznej funkcji, która pozwala na zrobienie z dziewięciu pszenicy jeden blok. A dokładnie jeden snop, bo tak to się nazywa. To nie jest blok, tylko to jest snop siana. Dlaczego? Nie wiem, dlaczego to jest snop, a nie blok. Dobra, nieważne. Pytanie, dlaczego z takiej pszenicy snop można zrobić, a z takiej trzciny już niekoniecznie. Bo ja bym to na przykład zmienił i pozwolił na robienie snopów trzciny. Wow, czy to nie wygląda mocarnie? Dobra, prawda jest taka, że to wygląda bardzo podejrzanie i poruszajmy tego tematu. E, znaczy mówiąc podejrzanie, mam na myśli, że to wygląda jak snop zrobiony z zielonych żelków, czy, czy, czy coś takiego. Tza. Dzięki temu moglibyśmy trzymać uprawy naszych zielonych roślin w bardziej efektywny sposób. Bo jeśli budowaliście kiedyś farmę trzciny, to doskonale pewnie wiecie, jak szybko zapełni ona skrzynki. A jako że to i to to dokładnie tyle samo trzciny, to jak życie byłoby prostsze. Dobra, dobra, może trochę przesadziłem. Całkiem możliwe, że trzcina nie zmieni waszego życia o sto osiemdziesiąt stopni, ale znam jeden item, który na pewno bez żadnych żartów by to zrobił. A jest to kilofo pochodnia! Czyli połączenie kilofa z pochodnią. Wow, kto by się tego spodziewał po tej nazwie? Dobra, jedno jest pewne, to działa! Nie trzeba mieć żadnej pochodni w drugiej ręce, bo kilof od razu oświetla drogę. To jest najlepszy wynalazek, jaki człowiek wymyślił! Normalnie tak jakby połączyć latarkę z telefonem! Żebyście nie musieli nosić telefonu i latarki oddzielnie, to byłoby całkiem mądre! Dlaczego jeszcze nikt na to nie wpadł? O, jakby dodać do tego jeszcze kalkulator? Potem kalendarz, notatki, jejku, to byłoby genialne! Mówiliśmy już o kilofie, który ma za zadanie świecić. Podobne zadanie ma ta lampa. Aczkolwiek jest totalnie bezużyteczna. Chyba że w Halloween do dekoracji. Ani jej założyć nie można, ani nic takiego. Dlatego właśnie powinien istnieć ten item! Jak to jest normalnie najmądrzejsza rzecz, jaką widziałem w tym odcinku? Świecący hełm z dyni w Minecrafcie! Dobra, wygląda najgorzej na świecie! Ale działa, działa!
Jego zadanie to świecić i robi to doskonale! Ała, ale za to nie broni przed upadkiem! Śmiem twierdzić, że nic w tym odcinku mnie zbytnio nie uratuje przed upadkiem, ale...
Zatrzymajmy się na chwilę od tego spadania i porozmawiajmy o wspaniałym narzędziu, jakim są nożyce!
Jeśli mieliście kiedyś zadanie, żeby zdobyć trochę liści, to na pewno zorientowaliście się, że nożyce nie mają zbyt dużo wytrzymałości.
Ledwo cztery staki zebrane i już się skończyły, no! Czy to nie jest żałosne?
Dobra, w sumie tylko dwa żelaza, kto by się tym przejmował, można zrobić drugie, co nie?
Ale to jest marnotrawstwo żelaza! Czy nie lepiej byłoby zrobić diamentowe nożyce, które mają o wiele więcej wytrzymałości?
A mówiąc o wiele więcej, mamy na myśli naprawdę o wiele, wiele więcej!
Zebrałem trzy i pół staka, czyli dokładnie tyle, ile zniszczyło tamte nożyce, a te się czują nadal świetnie!
Tak, nożyce z diamentów to coś, czego potrzebujemy!
Potrzebujemy też wyrzutki bloków, które pozwalałyby nam budować na dystans! Ej, dobra, sekundę! Traktowałem to jako żart, ale to jest mądre! Czajcie budować gdzie tylko chcecie?
Bez żadnego wspinania, bez niczego, trochę to skomplikowane, ale da się to ogarnąć!
Wow, teraz nawet nie wiem, czy nie byłoby to zbyt dobre! Wyrzutnia bloków jest totalnie wspaniała! Można zbudować sobie most bez wchodzenia na niego!
I dokończyć go na przykład w ten sposób! Albo nie, trzeba na pewno uczyć się tego obsługiwać.
E, najprostsze to to może nie jest, ale ryzykowanie życia na shifcie budując jakiś most z jednej kratki też nie jest bezpieczne, okej? Mamy to, zrobiłem most w pięć sekund!
Albo pięćdziesiąt tam, nieważne, jedno zero w tą czy w tą stronę.
Najważniejsze, że bez ryzykowania życiem, o nie, o nie, o nie!
Co ja powiedziałem? Bez ryzykowania życiem? Ta.
Zostawcie łapkę w górę, suba i dzwona dla umierającego żelaznego, żeby to się już więcej nie powtórzyło. A my widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Subujcie, łapkujcie, papatki, cześć! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to ostatni odcinek z tej serii, gdzie dodaliśmy jeszcze więcej niesamowitych rzeczy, a ten po lewej to inny losowy odcinek z mojego kanału, więc wbijaj na niego koniecznie! I widzimy się na nim, dobranoc, cześć!